Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Mamy dzisiaj niedzielę, drugi dzień grzybobrania w tym weekendzie. Wczorajszy dzień przyniósł taki lekki trochę niedosyt. Dzisiaj jesteśmy przed Kartuzami w okolicach Grzybna, Jezioro Czarne, Jezioro Białe. Te okolice tutaj sprawdzamy. Jest godzina 8 rano. Zaczynamy! No i zobaczcie, moi mili kochani, pierwszy koźlarz babka już jest, a tutaj obok dopiero co wychodzą maleństwa takie. Piękny maluszek. I zobaczcie jeszcze, jest drugi. Te dwa weźmiemy. Natomiast tamtego malutkiego zostawimy dla kogoś, niech on sobie urośnie. I niech ktoś też będzie miał szczęście. No piękne słoiczkowe, takie do octu, zobaczcie. No w sam raz. No coś pięknego. Dobra, szukamy dalej. I tu taka fajna górka wzdłuż jeziora. I na tej górce mamy dwa koźlaki. Babka. Nie, nie są to niestety prawdziwki, aczkolwiek dzisiaj każdy grzybek cieszy. Oj, chodź tu przyjacielu. Zobaczcie. Lądują w koszyczku. No idziemy, tak idziemy. Tutaj mówię zawsze w tym miejscu, jak mnie witał, ta górka jak mnie witała, to rósł sobie koźlarz babka. Tak się rozglądam za nim, nic nie ma. A patrzcie teraz tu. Jeszcze chyba go nie widać. No piękny borowik ceglastopory. Ale śliczny. Mój pierwszy. Uwierzycie, że mój pierwszy w tym sezonie? Tak, w tym roku nie było mi dane ich znaleźć. Ale ślicznotek. No ale piękny. No to chodź do koszyka. Mniam, pyszny. Szliśmy trochę dalej. Powiem wam szczerze, jestem taki troszeczkę zawiedziony, bo myślałem, że tych grzybów będzie tutaj więcej. Ani jadalnych, ani zbytnio trujących. W lesie też nie czuć takim grzybem, takim pięknym zapachem. Choć od czasu do czasu, tak jak tu widzicie, udaje się spotkać. Oj, za mocno. Prawdziwka. Troszkę pod presją tutaj wyjedzony, ale jakby nie patrzeć, jest. Oj, ty ślimaczku się najadłeś prawuskiem. No dobra, ląduję w koszyczku. Szukamy dalej.
Zobaczcie, w takim lasku jesteśmy. Szliśmy sobie tam dalej. Jest droga i szliśmy sobie w tamtą stronę. Troszeczkę las zmienić. I mówię, no to po co iść drogą, jak można tutaj wejść do lasu. I zobaczcie, nie wiem, czy go już widać, ale przystojniak, powiem wam szczerze, dżentelmen jak ta lala. O, ale śliczny. O, dla takich chwil warto chodzić, nie poddawać się, chociaż tych grzybów nie ma dużo. Śliczne. Piękne. Kochani, ale mi serce bije. Niesamowicie to, co tutaj widzę. Zobaczcie. O ja. Zobaczcie. Pierwszy. Patrzcie teraz tu, co się dzieje. Ja cię kręcę. Zobaczcie. Zobaczcie. Jest kolejny. Patrzcie. Jakie śliczne. Jakie piękne. Ale trzon gruby. O. Aż sobie nie mogę poradzić. O. O. Wow. Ale nie mam słów. Nie mam słów. Zobaczcie tego. Ale ślicznotki. Dwa. No to jest taki strzał dnia, jak to się mówi po prostu. Takich to wam życzę. O, szło. Zobaczcie. Kolejny. O Boże. Ale śliczne. Ale śliczne się udało, no. I jeszcze jeden, zobaczcie, ale mają twarde nogi. O, jeszcze ślimaka, dawaj go. No to powiedzcie sami. Ale miałem ładnie, co? Ja cię kręcę. Ten to jest petarda.
No to idziemy dalej. Jesteśmy na takiej pięknej miejscówce, zobaczcie. Podmokłej brzozy. Spotkałem kilka gołąbków, na przykład tutaj jest jeden. I to jest koźlarzowa miejscówka. Jest już pierwszy koźlaczek. Kiedyś tu mieliśmy chyba ponad 150 sztuk z tego miejsca. I tutaj koźlarze są piękne, jest taka fajna odmiana. Część takich pasjonatów ją szuka. Trzon ma w kolorze zielonkawym. Taki odcień. I one właśnie tutaj rosną. Nie wiem, czy dzisiaj będzie mi dane je spotkać, aczkolwiek jest pierwszy, to może jest więcej. A tutaj zobaczcie. Nasz tutaj przebieraniec, mleczaj wełnianka, oczywiście brzoza. I niestety to nie mleczaj rydz. A my szukamy dalej. I mamy kolejnego koźlarza. Ten jest też ciekawy, fajny, bo jest taki przebarwiany. Ale fajny, taki świeżutki, takie lubimy. Pokaż się Państwu. No śliczny. Ale atlasowy. Widzicie, jakie ma przebarwienia na kapeluszu? One są tutaj właśnie takie charakterystyczne. Trafiają się całe białe, całe czarne. A ten jest taki mieszaniec. Szukamy dalej. No kochani, mamy kolejną miejscówkę. Słyszycie tą radość w głosie? Może wielkościowo nie są to giganty jak tamte. Natomiast chyba jest ich tu aż 9. Zobaczcie. Pierwszy jest i drugi. Jest i drugi. Żebym tylko nie zdeptał. Widzę trzeciego, ale nie czwartego jeszcze nie widzę. Kurde, <laughs> wrócę. Jest trzeci. A, tam się schował, chodźcie. I mamy czwartego. Super, 4. To jeszcze chodźcie teraz ze mną. Tu jest taki mały nawet piąty. Nie wiem, czy uda mi się zabrać je. Udało. Patrzcie. 4. I zobaczcie. Teraz tutaj tą świetną rodzinkę. Jest następny. Tu jest następny. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć widzę. I tam jest jeszcze Szósty. Ale serce bije. O, ale fajnie. No to się udało, powiem wam szczerze. Już tak zmierzaliśmy w kierunku domu. Ślimak już się najadł, poszedł. Ale super. Ale serduszko. O, widzę następnego jeszcze. O, ten przez żuczka zjedzony. Ten jest śliczny. Zobaczcie. Jeszcze teraz tu. Jeszcze teraz tu. Oddaj ślimaczku, kochany. I jeszcze jest ten tutaj pod drzewkiem. Też zjedzony przez żuczka. No i ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 sztuk. Super. No, powiedzcie sami, że już nie ma wstydu. Nie to co wczoraj dno było widać. Tutaj tych prawdziwków trochę dzisiaj jest. Około 20, 22. Ale powiem wam szczerze, nie mogłem spotkać i patrzcie, co tutaj jest. Przed państwem czubajka kania. I teraz zawsze powtarzam jak mantrę. Cycek u góry dla rozpoznania. Tutaj jest cycuś. Łatki, ale uważajcie. Łatki mogą być zmyte przez deszcz. Jeszcze raz, kolejny raz powtarzam. Zobaczcie teraz, co zrobię. Chcę wam coś pokazać. Nie ma pochwy. Trzon to jest bulwa. To jest taka bulwa i zobaczcie charakterystyczny zygzak na trzonie. I jeszcze jedna ważna rzecz w tej czubajce to jest ten pierścień. Zobaczcie, ruchomy pierścień. Można nim poruszać. Można go ściągnąć. On jest ruchomy, nie jest przyrośnięty. O. I tak, proszę Państwa, wygląda czubajka kania. Będzie kotlet. Ruszamy już do samochodu. Kiedyś to była taka świetna góreczka. Tyle prawdziwków na tej górce rosło od kilku lat. Ani jednego nie spotkałem. Nie wiem, co się stało. No tak się las zmienia. Ale zobaczcie teraz tutaj, jak schowany jest koźlarz. Piękny, przyczajony tygrys ukryty smok. Śliczny.
Ale fajny taki, twardziutki. No zobaczcie, takie są najlepsze. Na dzisiaj kończymy grzybobranie, kochani grzybnięci. No, gdybym powiedział, że jest wysyp w tym miejscu akurat gdzie byłem, to bym skłamał. Gdyby nie to, że znaleźliśmy dwa takie miejsca, w którym w jednym było 5 tych dużych, a w drugim było łącznie 14 tych mniejszych, to tak naprawdę ten koszyk byłby pusty. Udało się również dzisiaj zebrać trochę koźlarzy, dwie czubajki kanie. I teraz tak, zastanawiam się, co jest w tym roku tak nietypowego, że niektórzy ludzie jeżdżą do lasu i nie zbierają grzybów, podają, że praktycznie nie ma tych grzybów w danym miejscu, po czym inna osoba jedzie do lasu i odnajduje, tak jak pan Leszek wstawił zdjęcie, prawie 200 ponad borowików z jednego miejsca. To jest coś nieprawdopodobnego, super miejscówka, moje gratulacje. No ale wydaje mi się, że te opady w naszym województwie pomorskim, one były może w niektórych miejscach intensywne i częste, a w niektórych po prostu praktycznie nie padało. W tym lesie, w którym dzisiaj jesteśmy, jest naprawdę sucho. Oprócz tych grzybów jadalnych, to praktycznie nie ma żadnych grzybów trujących. Tych opadów musi być jeszcze trochę. Ciepło idzie. W przyszłym tygodniu ma być nawet 26 stopni. Tylko opady. Noce są jeszcze w miarę ciepłe. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Dzisiaj pewnie na Amerykańcach to jest taki wysyp ludzi. Podejrzewam, że w komentarzach będziecie pisać właśnie, że oblężenie Stilo, Sasino i te okolice tamtej latarni, to pewnie ludzi jest multum, ale za wszystkich trzymam kciuki. Nazbierajcie sobie tych Amerykanów, a my się widzimy na kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.